Zostały opracowane dwie koncepcje zadaszenia, modernizacji, rewitalizacji amfiteatru. Dwie koncepcje, szanowni państwo, na które będziecie mogli głosować, bo chcę wybór zadaszenia, wybór modelu rewitalizacji oprzeć właśnie o głos mieszkańców. Na stronie internetowej konsultacje Zielona Góra będzie sonda, będą zdjęcia, będą wizualizacje i mieszkańcy miasta, szanowni mieszkańcy, będziecie mogli wybrać, która wersja, który dach, która metoda zagospodarowania amfiteatru wam odpowiada.
Oba te zadaszenia są konstrukcjami membranowymi. W ramach zleconej koncepcji zostały przeliczone ich techniczne możliwości wykonania, więc mamy potwierdzenie, że oba te dachy da się wykonać. Ten w wersji, w wariancie pierwszym jest to dach fałdowy, rozpotarty między konstrukcją stalową wsporczą. Drugi jest dachem o konstrukcji stalowej przestrzennej.
Bez takiego obiektu, bez amfiteatru nie mamy możliwości robić imprez biletowanych, nie mamy możliwości robić imprez telewizyjnych, kabaretowych, muzycznych. To wszystko wróci. Jestem też przekonany, że jak ten obiekt już będzie, pojawi się masę y, y, prywatnych organizatorów, którzy będą ten obiekt wynajmowali. My będziemy z tego korzystali i przychodzili tutaj na imprezy. Zielona Góra zasługuje na duże imprezy, na festiwale. Do tego mieszkańcy byli przyzwyczajeni.